Cześć, witajcie. Jesteśmy z Markiem już w Sławięcicach. A, dzięki, dzięki, też mam takie. <laughs>
Kogucik z rana.
Obiecaliśmy wam, że dzisiaj troszeczkę się pobawimy tutaj na kanale Gliwickim między Sławięcicami, ja mam nadzieję nawet Kędzierzynem. To wszystko myślę, że już dzisiaj na kanale wieczorem pokażemy wam. Marek ze Śląska, ja z Opola.
Na ziemi opolskiej, w każdym bądź razie.
Na ziemi opolskiej. Jesteśmy w ciekawym miejscu. Niedaleko jest szkoła, do której chodziłem przez 4 lata, a nigdy nie wędkowałem tutaj na kanale, także nie chodziłem na wagary.
Proszę bardzo. Ale mam nadzieję, że... Czyli nie chodziłeś na wagary?
Widzimy się za chwilę nad wodą. Zapraszamy na pierwszą bitwę z cyklu Marek kontra Marek na Ultralajcie.
To może być ciekawy cykl batli tak zwanych.
Tak jest i pozdrawiamy naszych przyjaciół na grupach.
Jak to no.
Ja na Nieporadniku Wędkarskim.
A ja na wędkarstwo ultralight.
No i super. Widzimy się nad wodą. Trzymajcie się, hej.
Do zobaczenia.
Jest prąd, jest Marek, jest Polonus. Śmigam na dół. On się jeszcze szykuje, a ja już tutaj parę małych rzutów może wykonam. Jak widzicie, wszystko ładnie ośnieżone. Liście śliskie. Jak na razie nieporadnik wędkarski prowadzi o jedną łuskę, którą udało mi się przyciąć właśnie. Podpiąłem jakąś rybę gdzieś w połowie kanału.
Radosław Parkowiec z kanału Nieporadnik Wędkarski.
<laughs> Tak jest. No niestety już ją wystrzeliłem, ale...
Przyszarpałem zeszła.
<laughs>
Zbyt szybkie prowadzenie dwugramowej muszki.
Tak jest.
Dziękuję
Teraz przeprowadzimy bardzo brutalne doświadczenie. Czyli z tak zwanego ultralighta przejdziemy na słabolighta. A widzę, że nie byliśmy tutaj sami, którzy łowią na dropshota, dlatego że jeden dropshot wisi dokładnie nade mną. Nawet z przynętą, gdyby się udało zrobić zbliżenie, mielibyśmy... Ale może być zboczony troczek, to prawda? No przecież są tutaj w tym kanale przepiękne sandacze i inne takie. <laughs> Kurdupelki małe. No już to jest bajer w tym kiju. Spod ręki, w trudnych warunkach.
Tak, możesz sobie liczyć, nie? A nie, że się zastanawiasz, czy za chwilę nie przyhaczysz szczytówką
Przyszło nam żebrać przy brzegu okonia. <laughs> Ale to jeszcze nie koniec naszego wyjazdu, więc na spokojnie. Marek? No, chyba tak. Ależ okoń. Ja pierdzielę, mamy rekorda dzisiaj. Dawaj, dawaj. Ja pierdzielę. Po to tu przyjechałem. Powoli.
A mamy go. Proszę bardzo.
<laughs> Jest piąteczka.
Pokaż może mu tą gumkę, na którą go ciachnąłeś.
Tak pięknie wygląda. Słuchajcie, no bezapelacyjnie
Proszę bardzo. Chłop na razie wygrywa, nie?
to jest mój rekord. Zaraz go zmierzymy i wypuścimy.
Piękna ryba.
Pięknie nam tutaj pozuje. Nie będziemy mu stawiać grzbietu, bo nie jest wkurzony.
Super. O, sam się już wkurwił. Sam już postawił grzbiet.
Piękna ryba.
Dobra.
Czekaj tak, żeby nam teraz nie spierdzielił.
Daj go, daj go podbierak. Ja go przytrzymam ci.
Przytrzymasz mi?
Jasne.
Ja go spróbuję wypiąć.
Jest już zabezpieczony.
O.
O.
Delikatnie tak, żeby rybki nie wkurzyć i nie zdenerwować.
Siup.
No drodzy Państwo, ale takie delikatne branie, aż muszę mi...
Słuchaj, zostańmy tutaj w takim razie. Ja się do ciebie przeniosę, a ty go zaopiekuj się nim na razie.
A masz miarę gdzieś przy sobie?
Mam miarę przy sobie, tak.
Dobrze, to... No muszę Wam powiedzieć, że jestem pod wrażeniem. Jeszcze raz go sobie zobaczymy tutaj. Za chwilę parę ujęć, parę fotek. Ale na razie niech siedzi w wodzie, bo nie będziemy go męczyć. No to będzie mój dzisiaj, nie tylko dzisiaj, ale to po prostu będzie mój rekord. Podejrzewam, bo takie 30 parę już było. Tego liczę, że gdzieś pod 4 dychy powinien mieć. Piękna ryba. Marek nam już szykuje miarkę. Ja sobie pozwolę tego całkiem niewielkiego karpia odłożyć tutaj, żebyście mieli jasność, że jest śnieg.
A ja przestawię. I to już jest pierwsze.
Głowę łowienie.
No i ten moment
Ten moment, w którym ja dostaję wpierdziel.
nie jest tak źle, słuchajcie. 37 cm naliczyłem. 37 cm, czyli poprawiłem się o 3 cm, to jest mój rekord.
To jest super. A to poczekaj, poczekaj. Ci nagram, jak go fajnie sobie wypuszczasz. Czy ci się to uda nam. Sprawnie, wideo, wideo. Wideo leci, Marek. Piękny kabanek. Wraca do siebie do domu. Byleby drugi kaban nie wleciał razem z nim.
I poszedł.
Pięknie sobie poszedł. No to teraz niech widzą następny.
A, to żółwik, bo jestem mokry od łyby. <laughs> Szczerze ci powiem, że...
Fajna ryba.
Ale to już któreś takie bardzo, ale to bardzo delikatne puknięcie.
To już jest fajne.